Jestem Coyote Peterson i dziś porozmawiamy o najgorszym ugryzieniu zwierzęcia w moim życiu, a wydarzyło się to wczoraj. A, ugryzła mnie! A, dorwała mnie w kciuk. Mam nagrywać? Przecierać szlaki. Od kiedy rozpocząłem moją podróż, której celem jest przybliżanie światu przygód z dzikimi zwierzętami, znalazłem się w wielu niebezpiecznych sytuacjach. Niektóre z nich były planowane. To było intensywne. <laughs> Dostać w twarz od niedźwiedzia gryzli. Okej, teraz chcemy wam pokazać z bliska niektóre niesamowite cechy Adama. Niektóre z nich przypadkowe. Ten żółw właśnie odgryzł mi czubek kciuka. No pięknie. Mam nadzieję, że wszystkie te informacje będą służyć zarówno edukacji i rozrywce, jak i nauczce, dlaczego nigdy nie należy samemu podchodzić do dzikich zwierząt. I to będzie tylko krwawić i krwawić. Moja praca jest niebezpieczna. Myślę, że wszyscy możemy się z tym zgodzić. I czasami posuwam sprawy do granic możliwości. Raz, dwa, trzy. A! A! Jednak za każdym razem, gdy odwiedzamy miejsce takie jak Arizona, na pustyni Sonora staramy się działać rozważnie i dbać o bezpieczeństwo, jak to tylko możliwe. Priorytetem numer jeden jest bezpieczeństwo. To środowisko jest niesamowicie wrogie, a jeśli upał cię nie dopadnie, uważaj, bo biologiczne miny lądowe mogą. To jest super, to już druga heloderma arizońska, jaką spotkaliśmy na pustyni Sonora. I jest duża. Nie chcę mieć teraz z nami nic wspólnego, po prostu chowa się za piaskiem i mówi: okej, nie podchodź bliżej. Choć spotkałem, miałem do czynienia, filmowałem i wypuszczałem wiele niebezpiecznych stworzeń, nawet ja popełniam błędy. Dopadła mnie. Ugryzła.
Jesteś pewny?
Tak, na pewno ugryzła.
Mam kontynuować filmowanie?
A, dorwała mnie w kciuk. Przebiegła tuż obok GoPro i trafiła mnie w czubek kciuka. Przestań, zatrzymaj, zatrzymaj filmowanie. Więc wczoraj doświadczyłem najgorszego ugryzienia zwierzęcia w moim życiu. Stało się to tutaj i zostałem ugryziony przez jedyną jadowitą jaszczurkę w Stanach Zjednoczonych, Helodermę arizońską. I było źle. Oto co się wydarzyło. Kręciliśmy materiał B-roll, szliśmy wzdłuż tego potoku, który jest z tyłu i zobaczyłem helodermę. Leżała tutaj po prostu, wzdłuż tej kłody. Powiedziałem, że nie potrzebujemy odcinka z helodermą, już to zrobiliśmy, ale chcieliśmy się zbliżyć i przynajmniej zrobić kilka ujęć B-roll. Nie trzeba było jej łapać ani dotykać, zrobiliśmy kilka świetnych zdjęć kamerą C sto, a potem powiedziałem, wiesz co, pozwól mi zrobić kilka zdjęć GoPro. Jest super spokojna, po prostu się relaksuje. Zbliżyłem się, zacząłem robić ujęcia. Myślę, że poczuła się osaczona. Podszedłem trochę za blisko i dosłownie w mgnieniu oka szarpnęła ciałem i chwyciła się mojego kciuka. Moją naturalną reakcją było natychmiastowe cofnięcie kciuka, co też I dlatego mam na kciuku wszystkie te rany przypominające żyletki. Dosłownie wyrwałem jej palec z paszczy. W chwili ugryzienia chwyciłem się za palec i niemal natychmiast ból spowodowany jadem zaczął rozchodzić się po mojej dłoni. O mój Boże, strasznie pali, strasznie pali. Ach.
Co się stało?
Odwróciła się, zakręciła, ominęła GoPro i ugryzła mnie w kciuk. Miałem w tej sytuacji niezwykłe szczęście. Po ugryzieniu skonsultowaliśmy się ze specjalistami zajmującymi się gadami i jadem. Nie ma żadnej odtrutki, którą można przyjąć na jad helodermy. Monitorowaliśmy moje ciało godzinami. Upewniliśmy się, że moje tętno jest niskie. Monitorowaliśmy obrzęk. Zrobiliśmy zdjęcia, których część możecie zobaczyć tutaj. Z upływem godzin ból był tak nieznośny, że musiałem po prostu wejść w stan psychiczny, w którym powiedziałem sobie: dasz radę przezwyciężyć ten ból. I był to najgorszy ból, jakiego kiedykolwiek doświadczyłem. Pulsowanie, wicie się mojego ciała i oczywiście nieustanny strach. Czy to się jeszcze pogorszy? Ponieważ jad zaczął wędrować w górę mojego ramienia do barku. Nie wiedziałem, w którym momencie się zatrzyma i wtedy naprawdę zacząłem się denerwować. W tym momencie umysł naprawdę górował nad materią. Fakt, że nie doznałem żadnego wstrząsu anafilaktycznego. Wiedziałem, że wszystko będzie dobrze. To była tylko kwestia przetrwania bólu, który był czymś w rodzaju tego, co opisują gorącą lawą płynącą przez żyły. Minęły dwadzieścia cztery godziny i czuję się niesamowicie szczęśliwy, że na razie mam tylko spuchnięty i obolały kciuk. Zawsze, gdy ugryziecie zwierzę, jadowite lub niejadowite, koniecznie zwróć się o pomoc lekarską. W żadnym wypadku nie była to wina helodermy. Podszedłem za blisko. Mam nadzieję, że z tej sytuacji wyciągniemy dobrą lekcję. Heloderma to nie jest zwierzę, do którego chcesz się zbliżyć. Zobaczysz ją na wolności, zrób zdjęcie z bezpiecznej odległości. Odsuń się na półtora metra, przybliż obiektyw i zrób zdjęcie. Nauczyłem się tego w trudny sposób i wiem, że od tej pory na pewno dam helodermom przestrzeń, na jaką zasługują. Jestem Coyote Peterson. Bądź odważny. Pozostań dziki. Do zobaczenia podczas następnej przygody.